Profesjonalny rower treningowy inSPORTline AirBeast posiada unikalny powietrzny system oporu, przeznaczony do intensywnego treningu fitness. Zamiast koła zamachowego wykorzystywany jest duży wentylator, który dostosowuje opór do prędkości pedałowania. W rezultacie nie ma konieczności ręcznej regulacji oporu, jedyne co musisz zrobić, to mocniej pedałować. Główną zaletą jest to, że model ten pozwala ćwiczyć nie tylko nogi, ale także górne partie ciała. Wszystko dzięki ramionom do ćwiczeń z uchwytami, które są również podłączone do pedałów, dzięki czemu możesz jednocześnie ćwiczyć ręce i nogi. Urządzenie pozwala również na ćwiczenie samych ramion, wystarczy, że oprzesz nogi na specjalnych podnóżkach. Dzięki temu specjalnemu systemowi możesz zdecydować, czy chcesz wzmocnić całe ciało, czy tylko górną lub dolną część ciała. Regulowane paski na pedałach zabezpieczają stopy na swoim miejscu, zapewniając bezpieczeństwo treningu. Pozycja fotela posiada regulację zarówno w poziomie, jak i w pionie, dzięki czemu ten rower treningowy jest odpowiedni dla użytkowników o różnym wzroście. Łatwy panel sterowania pozwala na szybkie rozpoczęcie treningu. Poza klasycznym szybkim startem możesz także wybierać spośród dwóch programów interwałowych oraz treningu ukierunkowanego z ustawieniem celu. System pozwala również na konfigurację i uruchomienie własnego programu, dokładnie według Twoich wymagań. W rowerze treningowym AirBeast możesz ustalić górny poziom tętna. System podpowie Ci, jak mocno musisz pedałować, aby je osiągnąć. Jeśli nie wiesz, jaki cel będzie dla Ciebie odpowiedni, urządzenie obliczy maksymalne tętno adekwatne do Twojego wieku i zaleci wartości docelowe dla efektywnego treningu. Na wyświetlaczu LCD możesz śledzić wszystkie ważne informacje, takie jak obroty na minutę, czy też opór w watach.